Cześć, witam Was ponownie. Dzisiaj przygotujemy nuggetsy. Zapraszam do oglądania. Filet z kurczaka kroję w kostkę. Następnie doprawiam solą, papryką słodką i pieprzem ziołowym. Dokładnie mieszam. Teraz przygotujemy ciasto, w którym będziemy panierować naszego kurczaka. Do miski daję niepełną szklankę mąki pszennej, jedno jajko i szklankę mleka. Łączę wszystkie składniki. Ciasto wlewam do kurczaka i ponownie mieszam. Płatki kukurydziane miażdżę w dłoni. Teraz przechodzimy do panierowania naszego kurczaka. Kurczaka dokładnie obtaczam w płatkach kukurydzianych. Tak prezentuje się opanierowany kurczak. Nuggetsy wkładam na rozgrzaną patelnię i smażę na złoty kolor z każdej strony. Tak prezentują się gotowe nuggetsy. Życzę smacznego i zapraszam do subskrypcji kanału. Cześć i do zobaczenia w kolejnych filmach.